Halo, halo widzu! Witam cię w kolejnym odcinku w tej cudownej serii ze Slime Ranchera dwójki. Także no, ja was witam ponownie. Wróciłem tylko jedynie co od, od, od ostatniego odcinka. Yy, poczekałem, aż mi do piątej mi to zajęło. No w sumie, no to tyle co zrobiłem w poprzednim odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy eksplorować. Po prostu. Szybka eksploracja będzie. Nie wiadomo, nie wiem czy szybka. A ja się jednak na klawiaturę przełączę, bo testowałem, ale strasznie się niewygodnie gra. Tak, wiem. A ja co? Eksploracji dzisiejszy odcinek. Tylko odłożę rzeczy do laboratorium, które nazbierałem. Pójdziemy do obydwu krain. Także no. Radiantore odkładam, Pirmadi i Fire Dust. Lava Dust. Aha. Zobaczmy, co muszę zbierać. Batiplorty bym musiał tu przynieść. Okej. Okay. Jednego Tabi Plorta mi brakuje tylko. Także to już teraz ja bym sobie zrobił. Bo mi nawet będzie łatwiej. Dużo rzeczy mi będzie łatwo przy tym zrobić. Plorty będę szybciej sprzedawał. Ja teraz z wami to kupię. I teraz zrobię szybkie cięcie, bo pójdę plorty posprzedawać. Tylko... A, no. Idę... Y, o, i zagrodę tylko jeszcze zrobię na Fire Slime razem z wami. Później szybciutkim krokiem y, pójdę z tego. No, szybciutkim krokiem pójdę plorty z, od slime'u sprzedać. Y, także no, pamiętajcie, że odcinki w każdym tygodniu co ponie, poniedziałek, wtorek y, i czwartek. I pamiętajcie, że ja też live'y prowadzę. Boże, biedactwa. To drzewo im w ogóle nie chce rosnąć. No kupię już im tego autofidra. Wezmę paddle plorty.
Dobra. I kupię klatkę na ogniste slajmy. Nie stać mnie. Hm? No to ja biorę w takim razie, widzowie, ja idę teraz plorty posprzedawać wszystkie. I widzimy się zaraz. Dobra widzowie, ja już trochę plortów posprzedawałem. Mamy pieniądze. To co? Kupujemy Tank Boostera dwa. Ekstra tanka będzie trzeba kupić. I Power Corta mnie stać. O, to kupili, kupujmy jeszcze Power Corta. Ekstra tanka będzie trzeba jeszcze zrobić dzisiaj, myślę. Pulse Wave i Tank Guard mi został. I drugi ekstra tank. I wszystkie ulepszenia na razie będziemy mieli. Pamiętajcie ludzie, to jest wczesny dostęp. Także no, ja potrzebuję trochę kurczaków. Dobra. I idę teraz. Idziemy teraz eksplorować. Dzisiejszym celem moim jest rozwalenie tego oto gordo. Sprawdzić, co się tu i tu kryje. Także no. I ogólnie eks- eksploracja. Ta gra jest jeszcze we wczesnym dostępie. Ale przeciąg był. O Boże. Aż mi kot skoczył z łóżka. Okno mi się aż zamknęło normalnie. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj nie mam tej części krainy jeszcze. Także ją dzisiaj odblokujemy. Także co? My idziemy do tej krainy. Znaczy ja idę właściwie. W tej głównej to chyba... No nie wiem, gdzie mam co eksplorować. Ja wiem, gdzie najwięcej rzeczy będzie do zrobienia i co mi pewnie bardzo, bardzo długo zajmie. Także no. Nie ma kurczaku. Jest. Muszę wziąć je. I jeszcze w tamtej krainie mam nadzieję, że znajdę gdzieś brainheny.
Żeby mógł tego Gordo... Żeby mógł tego Gordo rozwalić już, nie? Ja tą serię pewnie za niedługo wstrzymam i poczekam, aż wyjdzie cały dostęp do tej gry. Bo zaraz już, no co, no my zaraz tak naprawdę wszystko z wczesnego dostępu zrobimy. Właściwie to ja zrobię. Ja patrzyłem teraz na czas. sześć minut, jest nieźle. O, w nocy będziemy, uuu, to takie, taki dreszczyk jest w nocy. Oj, przepraszam widzowie, Z W. Halo widzowie, przepraszam, telefonu nie wyciszyłem. Także no. Y, ja zabiłem tam, tamtego. Nie! Co tu robi kuźwa Tabi? Dobra. Gdzie ja mam iść? Dobra, idę do naszego celu, którego miałem iść. Czyli, no idę nakarmić się, nakarmić Gordo. I później, jak nakarmię Gordo, to yy, mapę całą odblokuję tej krainy. Dokładnie tak, eksploracja to jest to, co ja lubię. Cholipka. Nie mam więcej kurczaków. Tym raczej go nie nakarmię. Y. Dobra, tu wejdę. Iś. I poczekam, max. Teraz muszę czekać jedynie co to aż mi się jetpack naładuje. Okej, brain honey. Potrzebuję dużo kurczaków. Nie! Nie kurczaki, woda, woda.
Kurczaki w tym momencie są bardzo, bardzo, bardzo cenne. Także no, pyk. W tą stronę mam iść, okej, w tą. Nie wiem czemu, ale wątpię, że nakarmię dalej tego Gordo. Nie mam jego ulubionego żarcia, to raczej nie starczy. Może nie starczyć. Oj, chyba będę się musiał wrócić gdzieś pod kurczaki. Tak. Ja poszukam kurczaków, widzowie się... Dobra, widzowie, to jest jedyne, co znalazłem, to jeden brain hen. On się tak chybocze, że... Nie, on nie wybuchnie, pewnie dwa, coś, coś takiego mu jest. Jeszcze jeden. A. No i... Ciul. Ale dobra, idę szukać. Dobra, widzowie. Znalazłem dwa brain heny. Jak to go nie wykończy, to... Kolejne trzy minuty szukania mnie czekaj. Dosłownie to są jaja. Dobra, widzowie. Ogólnie znalazłem siedem henhenów. Poszedłem do jaskini, stwierdziłem. Proszę, pęknij po tym. Tak! Gordo pokonany, rozwalił ścianę. I zostawił po sobie hmm, masę slime'ów. Czy jest tu przejście? Aha. Nie ma. Co? Po co był ten Gordo? Są dwa podziki. A to drugie? Bo dwa naraz odblokowałem. A. I co? Co ja? Po co to ja to robiłem? Ale, ale... Okej, Strange Diamond.
Ale nie, widzowie, tak całkiem serio. Tu, tu nic nie ma. Czy tu coś będzie w, w pełnej wersji? Ja mam nadzieję, że tak. Że jak już nie będzie wczesnego dostępu, to tu coś się po coś pojawi, no ale... No według mnie to nie powinno tak wyglądać. Dobra, widzowie. Widzieliście go? Dobrze, widzowie. My idziemy, ja idę y, teraz do tej części tu. Lecimy eksplorować jej. Tam są chmury, czyli ja obstawiam, że tu faktycznie coś jest. Ale ja tam nie dolecę. No, nie chciał, nie chcę ryzykować. Ale jest tam coś, jest tam coś, idziemy to. W tym odcinku tą część krainy, tą, tą krainę eksplorujemy. A w następnym będziemy tą. Nienawidzę tej krainy, dlatego jej nie chcę eksplorować. Ale to mogę. Pyk. Pyk. Tak jest. Tu coś jest. Wow. Tutaj są rzeczy. Tutaj i... To ja tego się nie spodziewałem, jak mam być szczery. Jaskinia. O nie. Szlak by to. Tu są kamienne slajmy też. Wow, ale tu, no i tu, tu, tu jest ładnie. Tu jest naprawdę, naprawdę ładnie. Wow, nawet nie wiedziałem, że tu coś jest. Gordo!
Jak ja go pominąłem? Tego nie wie nikt. Tutaj też są takie małe wysepki. I na nie też się poudamy, udamy, ale kiedy indziej. No, mnie najbardziej te wysepki małe fascynują. Mhm. Bo tam coś dalej też jest. Ja tam się muszę udać. Odcinek będzie chyba dwadzieścia pięć minut, ale to nic. Jest część mapy. To odblokuję sobie ją. Tu są skały i mała część wyspy. Ale ja zawiedziony jestem naprawdę, że... Tu, ta, tu jest kraina. To jest pełnoprawna kraina. O niej nie by-, o, okej, kolejny Gordo, to już sobie tego tabisia... Tego tabisia na mapie odznaczę. On portal, on portal daje. Już w tym miejscu dwa nowe Gordo, wow. E, na dół jednak nie chcę. Dobra. Ale jak ja mam się tam dostać? O, to jest... Ale ładnie wyglądasz. Ale idź stąd, ja nie chcę mieć y, tara. Ha, tu coś jest? Jeszcze nie, tu jest tylko to przejście. Ja nie pojmuję, o co tutaj biega. Tym bardziej, że tam jest jeszcze jakaś wyspa, bo to jest na minimapie. Oczywiście, że tam coś jest. Oczywiście. Serio pink slimy? Mm.
A coś tutaj jest? A, podzik. No wiedziałem. Pod to było bardzo oczywiste, że tu będzie i dostałem coś. Dobra, odcinek robię dwadzieścia pięć minut. No, z racji, że slimy są raz w tygodniu. A Pizza Tower jest aż dwa razy. To taki dłuższy odcinek ze slime'ów jest. Dlatego są dłuższe odcinki ze slime'ów, o. Powiem tak. A ja teraz... A, ta wyspa to na niej był ten tabi. Ale co to za wyspa now? O, lody, lód jakiś. Tu to akurat jest o co? Ale tutaj też coś jest. To jest część też tej krainy? Tu. Patrzcie. No way. Ja muszę to zobaczyć. Ja muszę. Dobra. Co? O Boże, przepraszam, mikrofon walłem. Jakie ja tu nowe rzeczy, ja się nie spodziewam. Wow. Jezu, ale muzyczka też jest fajna w tej grze. Pyk. Tutaj chyba tylko skały, tutaj raczej nie ma jakiejś znajdźki. Ja coś widzę. <laughs> Ja tam, i to jest ta kraina. Ja wiem, że tam nie dolecę. Oj. Proszę. Huh. Mhm. Ja bym sprawdził w sumie, co jest pod tym tabim na dole.
Ła, a. Nic, <laughs> okej. Primadi Oil jest tylko. Co jest jakie... Ja się... Podzik jeszcze. Jakie ja ciekawe rzeczy się dowiaduję. Tu, wow. Nie, ale tego w życiu bym się nie spodziewał, że tu faktycznie jest kolejna pełnoprawna część wyspy. Gdzie są dwa gordo na dodatek jeszcze. Tutaj teleport jest. Ej, czekaj, to jest ten duży. To jest do tamtej krainy. Na pewno. dwadzieścia dwie minuty odcinka już są. Kurczę. Ale dobra. Dobra, dobra. Do tych dwudziestu pięciu minut dojdę. I chyba będę się żegnał. Wow, tutaj coś było. Ja wiem, że tej wyspy jeszcze też... Nie, to jest do końca odkryte. Tutaj... To bym chciał odkryć. Na tej wyspie drugiej. Ta wyspa nie jest tak imponująca jak ta. Bo na tej wyspie ja nie wiem, gdzie może być Gordo. Jeszcze. Żeby na tą wyspę się dostać. Raczej z tego tutaj się dostajemy. Ale to są moje tylko czyste i wyłącznie przypuszczenia. A ja już idę do... Do teleportu będę się już kierował. Wow. Tlak. O, podzik, ile ja podów dziś znalazłem. Co jest? Okej, hardcore. Jak ja mam stąd wrócić tylko? Kolejny pod? Wow. Co jest dziesiąty? A, dwadzieścia osiem tu jest podów, może dlatego tyle ich znajduję. Dobra, jak jestem tu, to chyba muszę pójść tędy teraz. dwadzieścia cztery minuty odcinek, wow, wyszedł. Uwielbiam grać w slimy, ta gra jest mega.
Nie wiem, czy w tym tygodniu się nie pojawią specjalne slimy ekstra w sobotę. Bo pamiętajcie, że nieraz odcinki są też w sobotę. Także, no. A ja byłem, no ja się będę też... Ten... Ja chyba teraz nagrałem odcinek na wtorek. Nagrywam od razu też raz odcinek z... ze slime'ów zaraz. Na kolejny. Na sobotę chyba. Wow. To jest piękne, ile ta gra jednak ma sekretów, ile w niej mogę robić, wow. A ja permady, oj, Strange Diamond odłożę. Szybko będę kierował się też do rancha. I pożegnam się już na ranczu. Właściwie teraz będę się żegnać, jak idę na rancho. Także, no ja już będę się żegnać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja byłem Kalder. Wy byliście wy. To była gra Slime Rancher. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, widzowie, to możecie mi w sumie y, napisać. Oglądałem do tego momentu, a ja przypnę wam serduszko. Także no, ja byłem Kalder, wy byliście wy. Cześć i czołem i na razie. Elo.